Cześć wszystkim! <laughs> Pomyślałam, że może zamiast kartek świątecznych, tak jak co roku, mogłabym zaproponować Wam coś innego. Odrobinę innego. Może pocztówki świąteczne. Zamiast życzeń przez SMS-y albo przez Facebooka, można by po prostu wysłać je pocztą. A skoro święta się zbliżają, to tak szybciutko wtrącę, że tylko dzisiaj i jutro, czyli czwartek i piątek, w moim sklepie olsikowa.pl dostawa jest za 0 zł, za darmo, czyli zamiast wydawać 10 zł na wysyłkę, oszczędzacie tą kwotę za całe zamówienie, po prostu macie taniej o dychę. Co do pocztówek, można sobie taką przygotować od początku do końca samemu, tylko wtedy trzeba uważać, na przykład nie stosować akwareli i innych takich farb, które mogą się rozpłynąć, rozmazać pod wpływem wilgoci. No i też kartka musi być sztywna. Wiadomo, że w transporcie różne rzeczy mogą się wydarzyć, dlatego o tym należy pamiętać. Możecie też zlecić wydruk drukarni. Niektóre drukarnie mają taką opcję, że po prostu mają już w swojej ofercie pocztówkę, więc wystarczy, że się wyśle im grafikę, a oni już się zajmą resztą, czyli będą mieli gotowy wzór na tył pocztówki. Ale można też to ogarnąć w jeszcze kolejny sposób, czyli też korzystając z drukarni, ale już przygotowując pocztówki od początku do końca samemu.
Tak wyjdzie najtaniej i najłatwiej, o ile umiecie coś zrobić w Photoshopie.
Standardowy rozmiar pocztówki to 10 na 15 cm i w opisie do tego filmu macie zrobioną przeze mnie grafikę, link do tej grafiki, gdzie po prostu jest właśnie tył pocztówki, te paseczki, gdzie się wypełnia adres i tak dalej, i tak dalej. Możecie z tej grafiki korzystać do woli, do własnych potrzeb. Bardzo lubię kartki, które przedstawiają takie ładne widoczki, bo one emanują taką atmosferą spokoju.
Uważam, że to ważne, żeby święta były spokojne.
Bo przy takiej ilości przygotowań, biegania, załatwiania różnych rzeczy, bardzo łatwo jest zgubić tą taką fajną, przyjemną atmosferę. A to przecież właśnie na tym polega, żeby mieć ten spokój, żeby mieć chwilę, aby sobie usiąść z tymi swoimi bliskimi i odpocząć. No na tym to polega, tak?
Tak więc, moi kochani, wszystkim Wam życzę spokojnych świąt.
Pomysł na ten odcinek wzięłam od Natalii, która wysłała mi zrobioną własnoręcznie pocztówkę, która jest genialna, uwielbiam styl tej dziewczyny, ale też ze zwyczajów w kulturze japońskiej, gdzie wysyła się noworoczne kartki, które się nazywają Nenganjo. Mają one specjalny stempel doręczenia 1 stycznia i Japończycy wysyłają je nie tylko do rodziny czy znajomych, ale do wszystkich tych osób, wobec których czują jakieś zobowiązanie. Szef, nauczycielka, kolega z pracy, który kiedyś im pomógł, czy coś.
Sporo tego wysyłania.
I tak się zdarza, że jeden Japończyk wysyła i dostaje czasem nawet od kilkudziesięciu kartek do kilkuset. Brzmi czadowo. I ja też mam zamiar w tym roku wysłać kilkaset takich pocztówek. Chociaż może bardziej dołączyć niż wysłać. Chociaż wysłać też. <laughs> Do pierwszych kilkuset zamówień złożonych od teraz, czwartku, 18, będziemy załączać pocztówki z dzisiejszego odcinka.
Już tłumaczę, o co chodzi.
Jeśli szybko złożycie zamówienie, to nie dość, że załapiecie się na darmową dostawę, to jeszcze na pocztówkę. Są 4 wzory, a który Wy dostaniecie, o tym zadecyduje przypadek, ale pamiętajcie, kto pierwszy, ten lepszy, bo te pocztówki są limitowane.
And mistletoe, jingling bells, cozy hotels, we're dressed for snow.
W kolejnej świątecznej pocztówkografice uznałam, że użyję kredek, ponieważ poczyniłam sobie to za punkt honoru, żeby poprawić trochę swój skill w kolorowaniu kredkami. Te kredki, których używam, mam już od ponad 10 lat i one nie są nawet w połowie wykorzystane, co chyba bardzo dużo mówi o tym, jak dużo z nich korzystałam, jak dużo ćwiczyłam.
Nie może tak być!
Kiedy chcę poznać techniki, jak operować danym narzędziem, po prostu wpisuję sobie w YouTube'a tutoriale i oglądam, ile wlezie. Tak pewnie zrobię też w tym przypadku, bo chciałabym wskoczyć trochę na wyższy poziom. <laughs> Choć ten poziom, na którym jestem teraz, chyba nie jest zły, co? Daniel jak wszedł do pokoju i zobaczył tą pocztówkę, to po prostu chciał mi ją od razu capnąć, zabrać ją dla siebie. <laughs> Dopiero jak mu wytłumaczyłam, że hej, muszę ją najpierw dokończyć, to postanowił odpuścić. <laughs>
Down each street, the children's laughter will grow as the flakes start to fall. It's time for dreaming of snow. The time of year we all know that soon Jack Frost will put on his show. It's time for dreaming of snow.
Ostatnia pocztówka bardzo mnie rozśmiesza, ponieważ pomysł wziął się z serialu Przyjaciele. To jest mój najukochańszy serial. A konkretnie chodzi mi o odcinek, w którym Ross chciał się przebrać za świętego Mikołaja, ale w wypożyczalni zabrakło strojów Mikołaja, <laughs> więc wypożyczył strój pancernika. I udawał, że wszystko jest w porządku, że on pasuje normalnie do tego święta i był takim Holiday Armadillo. No to ja pomyślałam, że jeśli zabrakłoby stroju Mikołaja, to ja pewnie przebrałabym się za choinkę. Tym bardziej, że nigdy jeszcze nie widziałam nikogo w takim przebraniu i stwierdziłam, że ten pomysł ma potencjał.
No dobra, w internecie jest wszystko. W internecie jest też Studio Tymbark, w którym pojawiam się co tydzień. I możecie zobaczyć, jak ostatnio poradziłam sobie w wirtualnej rzeczywistości. I swoją drogą gratuluję montażyście, który sprawił, że naprawdę wyglądamy tak, jakbyśmy byli w świecie gier. Na przykład jak szliśmy na desce nad przepaścią, to położyli na podłodze prawdziwą deskę, która chybotała, ruszała się za każdym razem, jak się stawiało na niej krok. Jest też akcja świąteczna profilowa, o której mowa w odcinku i możecie pomóc potrzebującym, więc zapraszam na kanał Studio Tymbark. Ok, tak wyglądają gotowe pocztówki, które otrzymacie do zamówień w sklepie olsikowa.pl. No i pamiętajcie o darmowej dostawie. Do następnego odcinka wysyłajcie mi projekty pocztówek takich świątecznych i wysyłajcie je na olsikowa@gmail.com. A tutaj proszę bardzo pokazuję te prace, o które prosiłam w poprzednim odcinku, czyli zaproszenia na Wasze urodziny albo inne specjalne okazje. Tak jak zawsze mówię, bardzo mi się podobają Wasze pomysły, bo jesteście mega kreatywni i fajnie, że tak właśnie <laughs> reagujecie na moje propozycje, co możecie stworzyć, że mi faktycznie wysyłacie to na maila i że jest tych prac zawsze tak dużo. Przypominam, że ja je tak naprawdę losuję. Nie mogę ich wstawić ich wszystkich, bo jest tak dużo, ale losuję je i staram się po prostu, żeby jak najwięcej pokazało się w odcinku. Okej, no dobra, to my się widzimy za tydzień w czwartek o 18:00. Dziękuję za Waszą uwagę, trzymajcie się i pa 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 pa! <laughs>